Proszę Państwa, kto umie liczyć, ten w tym przypadku, komu się chce, może liczyć, ten w przypadku może kupić piękną monetę, a jeżeli nawet nie chce mu się liczyć, to myśmy policzyli za Państwa. To jest bardzo, ale to bardzo rzadka odmiana dziesięciofenigówki. Odmiana z pięćdziesięcioma trzema perełkami. Jedna z najrzadszych, jeśli nie najrzadsza. Jeśli ktoś zbiera, a wiem, że wśród Państwa jest wiele osób, które zbierają te monety na najróżniejsze warianty, odmiany, kombinacje, to pięćdziesiąt trzy perełki stanowią nie lada gratkę. I tu mamy jeszcze oczywiście piękny egzemplarz. N G C przyznało A U pięćdziesiąt osiem, ale szczerze powiedziawszy, ja tutaj nie widzę powodów do oceny A U. Dla mnie to jest spokojnie moneta na niskiego, ale jednak M S. W tym przypadku jednak stan zachowania jest drugorzędny. Tutaj się liczą te magiczne pięćdziesiąt trzy perełki. Także polecam uwadze kolekcjonerom cynkowych dziesięciofenigówek.